Siemanko, widzowie, już nie podgłaśniam tak gierki specjalnie, ale dzisiaj sobie wbijamy darryla na 20 rangę. No to widzimy się po krótkiej przerwie, jak troszkę więcej sobie wbiję tego Darrylka. Dobra, taki mały update, jest już 19 ranga. Jeszcze jakieś 40, no 38 pucharków. No to się widzimy przy kolejnym. Ostatnią last game wam pokażę oczywiście. Dobra, wbita kolejna. Dobra. Ostatnia, mam nadzieję, giereczka. Ten odcinek jest troszkę krótszy, bo widzicie to szybko, bo jakimś cudem przez jakieś 10 minut wbiłem 70 pucharków na nim. Nie wiem. Przepraszam, zapomniałem, że wy to nadal słyszycie, a to jest takie niemiłe, jak to sobie montowałem. Więc sorki. Tu w ogóle nie wziął nikt tych skrzyneczek. W ogóle było, że mówię troszkę za cicho, więc postaram się tu głośniej mówić. O, tu nie wiem, dlaczego ten gracz tu nie wziął, jak ja tu nawet nie szedłem. Dobra, ale mam już ulta. Tu go nie ma. Tu jest jedna z najlepszych pozycji. Jakby tu stoicie, ale dobra, ja nie będę taki. Ej, w jednej gierce miałem 4 kile, czy tam 3. Kurde. Rafsik jakiś, dobra. No i już tak naprawdę mam zagwarantowane. Co mi tu robisz, człowieku? Dobra, jest Rafsik. Sorry, że tak troszkę spamię tym przyciskiem. Mi by się to przydało, dobra. Tutaj Dołguś jest. Aj, niestety. Ale jest 20 ranga, jakby na nim jak najbardziej. Patrzcie na to, ile ja będę miał. O kurde, 42. Jest na nim bardzo długo wyczekiwany filmik. Jest już teraz, prezentuje się 20 ranga. Tak, bo odcinek trochę krótki. To jeszcze postaramy sobie wbić na szelce. Tylko ja nie wiem, czy to będzie takie proste, na jakie się powinno wydawać. Pani... O Jezus, o Jezus, nie, nie.
Ja nie cierpię Grancy, tak jak mówiłem, Grancy, Otisy ogólnie są słabymi postaciami, ale jak Otis jest wysoko, to znaczy, że to jest dobry Otis. Ja mogłem tu siedzieć u mnie dobrze, ale że to jest odcinek, to <laughs> nie, nie chcę. Bo trzeba się pokazać z najlepszej strony, więc nie będę kampił na odcinku, bo to jest słabe. Niektórzy kampią. No i dlatego mają pewnie mało subów. Hej, zginęłaby koleżanka. O kurde, ej! Ej, miałem szczęście, przyznam. Myślałem, że jest tu. To jest Glancy. Będę miał Glancy. Coś krujesz do mnie. Ja chcę bić 20 rangę, mordo. Plasterek ci daję. Ale mnie proszę nie bij. Ja też jeszcze będę, o to. No i chuj. A, przepraszam, przepraszam, to leci family content. Więc przepraszam za przekleństwo. To dodam coś, żebym niby nie przeklął, ale dobra, przekląłem. Dobra, taki daję. No i on teraz spieprza stąd. No i już mam 20 rangę tak naprawdę, bo jest czwarte miejsce. Zacząłem tego. Patrzcie, jak tak? What ty szmato. Ajajaj, niestety. Ale jako dodatkowe mamy. Nie mówiłem, że tak będzie jeszcze, ale bo tak sobie wymyśliłem. Ale jeżeli tu zostaliście, to mamy jeszcze 20 na szelce. Pięknie. Dzisiaj wbiłem dwie 20. Teraz pewnie będę sobie Piperką grał. No i co? To było chyba na tyle w tym materiale. Cześć i pa.